Jeżeli jeszcze nie znacie firmy K i F, to myślę, że powinniście ją poznać. Firma K i F jest znana przede wszystkim z tego, że robi różnego rodzaju akcesoria fotograficzne, ale najbardziej znana jest ze statywów, toreb oraz plecaków fotograficznych, adapterów, a także filtrów. Dzisiaj opowiem Wam o statywie K i F S A dwieście pięćdziesiąt cztery T dwa. Pierwsze, co warto wiedzieć o tym statywie i zresztą, jak sądzę, o wszystkich pozostałych, y, statywach K i F, że są dostarczane w takim bardzo sympatycznym pokrowcu. Pokrowiec, jak widzicie, może być noszony na ramię, na pasku, w ten sposób, albo po prostu za uchwyt tutaj. Oczywiście pasek można sobie odpiąć. Y, z-, Pokrowiec jest bardzo, y, ps-, zrobiony z przyzwoitych materiałów, sam jest bardzo przyzwoity, jest zapinany na zamek, jak widzicie. Bardzo fajną rzeczą jest to, że jest wyposażony w taki pasek odblaskowy. Innymi słowy, jeżeli idziecie sobie brzegiem drogi i macie zarzucone to, to, no to jednak będziecie się troszeczkę świecić w światłach, w reflektorach samochodu, więc tak od razu was nie przejadą. Oczywiście nie każdy statyw, który kupujemy na rynku, jest wypos-, wyposażony w taką fajną rzecz, e, więc jest to jak najbardziej na plus. Najbardziej nas interesuje jednak sam statyw, prawda? Otwieramy więc sobie, tutaj możemy sobie też otworzyć. I pierwsze, co widzimy, jak się ten statyw fajnie składa. Zwróćcie uwagę, po złożeniu w ten sposób on ma zaledwie czterdzieści dziewięć centymetrów długości. Waży poniżej dwóch kilogramów, to jest bodajże tysiąc osiemset trzydzieści gram. A więc jest to stosunkowo lekki statyw i po złożeniu naprawdę nie zajmuje dużo miejsca. Świetna sprawa, jeżeli chcemy zabrać go ze sobą gdzieś w podróż. Jak się prezentuje, gdy się rozkłada i w ogóle jak się rozkłada? Rozkłada się w sposób bardzo prosty. Tutaj widzicie, mamy takie zatrzaski przy nóżkach. Sam statyw jest czterosekcyjny. Mogę wam pokazać, jak się rozkłada. Blokujemy nóżki przy pomocy takiego gwintu, takiego zakręcanego elementu. Jest to rozwiązanie, którym jed-, które jednym odpowiada bardziej, innym odpowiada mniej. W mojej opinii jest to po prostu kwestia przy-, przyzwyczajenia, co komu bardziej pasuje. Natomiast jest to niewątpliwie funkcjonalne, bardzo łatwe w obsłudze, szybkie w rozkładaniu, rozkładanie i przykręcanie tych stówek, tych, tych nóżek, blokowanie ich nie nastręcza żadne-, żadnego kłopotu. Oczywiście możemy sobie zablokować na dowolnej wysokości, możemy regulować sobie w związku z tym wysokość statywu praktycznie w sposób zupełnie dowolny. I odnośnie wysokości, skoro już o tym mówimy, maksymalnie ten statyw może mieć wysokość sto dziewięćdziesiąt centymetrów.
około stu dziewięćdziesięciu centymetrów. Jest to więc dużo, absolutnie nie każdy statyw może osiągnąć taką wysokość i w pewnych sytuacjach może to się bardzo przydać. Zwróćcie uwagę, szczególnie gdy filmujemy, często umiejscowienie aparatu na takiej wysokości zdecydowanie może mieć sens. Możemy mieć wtedy kadry, w których, w których filmowany obszar jest ujęty w taki dosyć nietypowy sposób. W pewnych sytuacjach zdecydowanie ma to sens i może spowodować, że nasze kadry będą troszkę inne niż takie zwyczajowe. Uważam osobiście, że lepiej jest mieć statyw o dość dużych możliwościach wyciągnięcia w górę niż o mniejszych, więc uważam, że to jest bardzo na plus. Kolumna centralna, którą jak widzicie wysuwa się przede wszystkim w ten sposób, jest też, jak to się ładnie nazywa, łamana. Może pokażę Wam to w tamtą stronę. Innymi słowy, możemy sobie ustawić nasz statyw tak. Do czego się to przydaje? Na przykład do tego, gdy chcemy sobie fotografować coś bezpośrednio z góry. Tutaj przykręcamy sobie aparat, on patrzy w dół i w zależności wtedy od potrzeb może to być właśnie albo na dość dużej wysokości, w tej chwili jest to, ja wiem, no nie chcę strzelać, ale około metr, metr sześćdziesiąt, gdzieś tyle. Natomiast może być to bardzo przydatne do robienia zdjęć na przykład produktowych. Jeżeli potrzebujemy w przypadku fotografii, dajmy na to kulinarnej, czy jakiejkolwiek innej, fotografować coś bezpośrednio z góry, no to jest to bardzo wygodne i do tego prawdopodobnie to rozwiązanie właśnie służy. Jeżeli chodzi o możliwość rozstawiania nóżek, to może w tej chwili już schowamy. A, tutaj jeszcze warto nadmienić, że oczywiście długość wyciągnięcia tego remienia też możemy sobie regulować. W ten sposób. Możemy sobie to zablokować na interesującej nas, interesującym nas punkcie w danej odległości. O czym jeszcze warto wiedzieć, zanim jeszcze, zanim przejdziemy do nóżek, warto wiedzieć zdecydowanie, że tą wysuniętą część kolumny centralnej możemy sobie w dość płynny sposób przesuwać. I do tego służy, do blokowania bądź odblokowania, służy właśnie to pokrętło. Naprawdę y, sposób, w jaki możemy sobie regulować właśnie przesuwanie w płaszczyźnie poziomej tego fragmentu kolumny centralnej jest bardzo płynny. Zaskakująco wręcz, wręcz płynny i może się to przydać przede wszystkim do ujęć wideo. Wydaje mi się, że jest to dość zrozumiałe i dość oczywiste, że głównie w zastosowaniach wideo właśnie się to przyda. A jeżeli nie chcemy, żeby się ruszało, oczywiście przykręcamy i mamy zablokowa- zablokowane. Sam statyw jest też bardzo stabilny, ale wróćmy na chwilę do możliwości rozstawu nóżek. A więc to sobie schowamy w tej chwili zupełnie do poziomu może wyjściowego. Ok.
Żeby Wam też zobrazować przy okazji taką wysokość, jedną z wysokości minimalnych, może tak, to złożymy sobie nóżki. Jak widzicie, idzie to sprawnie. I zobaczcie, jak można to rozłożyć. Można to rozłożyć do takiego stopnia. Tak naprawdę, oczywiście możemy to zrobić jeszcze bardziej, ponieważ musimy pamiętać o tym, że te nóżki składają się po prostu zupełnie do góry, jeżeli chcemy transportować ten statyw. Ale możemy oczywiście wykorzystać tą właściwość, jeżeli chcemy, żeby całkowicie przylegał do podłoża. Czy ma to sens? Nie szczególnie, dlatego że wtedy nasz statyw traci na stabilności troszeczkę. Jeżeli chcemy jednak zablokować, prawda, usztywnić jego podstawę, no to za-, załączamy sobie na ten ostatni ząbek i wtedy mamy taką wysokość. Przypuszczam, że to jest coś około pięćdziesiąt centymetrów wysokości. Może trochę mniej. Opowiem Wam teraz o głowicy. W tym statywie mamy do czynienia z głowicą kulową, która jest regulowana dwoma pokrętłami. Główne służy po prostu do ustawienia pozycji tej głowicy. Mamy tutaj z boku taki fragment, takie wycięcie, dzięki czemu możemy ją ustawić w takiej pozycji, w ten sposób. Natomiast jest jeszcze drugie pokrętło, które służy do regulacji w płaszczyźnie poziomej, w płaszczyźnie horyzontalnej. Jeżeli sobie przykręcimy, to nasza głowica jest nieruchoma. Jeżeli sobie odkręcimy, to w sposób bardzo płynny i bardzo precyzyjny możemy sobie ją ustawić właśnie w tej płaszczyźnie. Zwróćcie uwagę na podziałkę tutaj. Dzięki tej podziałce, dzięki tej skali możemy sobie też jakby zapamiętać pozycję aparatu i w razie potrzeby po prostu do tej pozycji wrócić. No, w sposób naprawdę precyzyjny. I tutaj muszę też dodać, że sam obrót tej głowicy jest bardzo płynny. Podobnie jak miało to miejsce w poprzednim przypadku. Naprawdę płynność jest zaskakująca, bardzo pozytywnie zaskakująca i może się to przydać do takich zdjęć, gdy chcemy zrobić sobie panoramę. No to też będzie miało głównie zastosowanie, jeżeli chodzi o działania wideo. Producent zastosował szybko, szybko złączkę w systemie Arca Swiss, a więc możemy ją w bardzo prosty sposób wyjąć. Służy do tego po prostu pokrętło. Tutaj widzicie, albo rozszerzamy sobie te takie zęby, albo też zbliżamy je do siebie, dzięki czemu Właśnie w bardzo prosty sposób możemy tą szybko, szybko złączkę zamontować bądź wymontować i nie towarzyszy temu głośne kliknięcie, jak ma to miejsce w niektórych innych systemach, co też w przypadku zastosowań wideo y, ma duże znaczenie w, niek- w niektórych przypadkach. I widzimy tutaj też skalę milimetrową, dzięki temu możemy sobie precyzyjnie ustawić aparat, co przydaje się na przykład w fotografii makro. Sama śrubka tutaj w tej szybko złączce, widzicie, w środku ma taki, no powiedzmy sobie, uchwyt, dzięki czemu możemy w taki wygodny, prosty sposób wkręcić to w aparat bądź kamerę. Warto o tym wspomnieć, dlatego że to wcale nie w każdej szybko, szybko złączce, nie w każdej śrubce takie, takie coś występuje. Pokażę Wam teraz kilka możliwości ustawień tego statywu i zwróćcie uwagę, jak bardzo uniwersalny potrafi on być. To jest takie ustawienie, które kiedyś wykorzystywałem do fotografii produktowej. Były to relatywnie niewielkie obiekty, które były umieszczone po prostu na podłodze, na białym tle i aparat był, umie- był umiejscowiony dokładnie tak. Da się? Da się. Nie każdy statyw tak potrafi. Ważną cechą tego statywu jest to, że kolumnę centralną można całkowicie wyjąć i założyć ją odwrotnie. W tym celu należy odkręcić ten element, który tutaj widzicie, a więc haczyk, który służy do podwieszenia obciążenia. W niektórych przypadkach bardzo się to przydaje. Więc bardzo proszę, wykręcamy sobie ten element. Odkładamy na bok, żeby nam się nie zgubił. Kolumnę centralną wyciągamy i bardzo proszę, zakładamy odwrotnie. Zwróćcie uwagę, że montując aparat w ten sposób możemy go tak naprawdę umieścić bezpośrednio nad gruntem. Zaraz Wam to pokażę tutaj w czasie rzeczywistym. O, musimy oczywiście kolumnę centralną jeszcze troszeczkę podciągnąć do góry. O, proszę. A więc jeszcze możemy sobie dopasować tutaj. Jeszcze, jeszcze wyżej troszkę musi iść. O. Oczywiście ustawienie aparatu możemy sobie dokładnie dopasować przy pomocy tego regulatora w naszej głowicy kulowej. No i w ten sposób możemy sobie oglądać świat z perspektywy robaczków. Do zdjęć przyrodniczych, szczególnie do zdjęć makro, w moim przekonaniu znakomite rozwiązanie.
Kolejną fajną funkcją tego statywu jest to, że jedna z nóżek jest odkręcana i stanowi wtedy monopod. Odkręca się ją po prostu w sposób bardzo prosty i mamy wtedy monopod, który może być albo tej wysokości, w tej chwili ta nóżka jest maksymalnie wykręcona, ale może też być dłuższy. W tym celu wystarczy, że wykręcimy naszą kolumnę centralną. Położymy sobie to teraz. OK. A nóżkę możemy dokręcić, jak widzicie, w to miejsce, z którego wcześniej wykręciliśmy haczyk na obciążenie. Ostatecznie nasz monopod może być następującej wysokości. Przy maksymalnym ustawieniu jest to powyżej metr dziewięćdziesiąt m, jeżeli chodzi o pozycję obiektywu. Więc może to być bardzo ciekawe narzędzie do różnych nietypowych sytuacji fotograficznych bądź filmowych. Moim zdaniem bardzo użyteczna rzecz. Zwróćcie uwagę, że możemy sobie też wykorzystać to chociażby do vlogowania. Musimy oczywiście troszeczkę inaczej sobie ustawić wtedy naszą głowicę. Dostosujemy też aparat. Proszę bardzo. Jeżeli zajmujemy się vlogowaniem, oczywiście tak długiej wtedy tej tyczki nie potrzebujemy. Możemy sobie ją skręcić. Ale proszę bardzo, dla vlogerów bardzo fajne rozwiązanie. Czyż nie? Samą głowicę oczywiście też możemy odkręcić i zamontować sobie inną. Więc proszę bardzo, odkręcamy i możemy zamontować albo po prostu inną głowicę, albo też tą głowicę możemy sobie zakręcić na tą podstawową, powiedzmy sobie taką krótką wersję monopodu. Bo wcale nie potrzebujemy przecież takiego długiego monopodu. Taki często w zupełności wystarcza. A więc też bardzo fajna rzecz. Do ewentualnego vlogowania jest to wygodniejsze, bo jest mniejsze i po prostu lżejsze. Warto wiedzieć. Jak widzicie, ta nóżka stanowiąca monopod jest wyposażona tutaj w taki uchwyt z pianki. Sprawia on przyjemne, dobre wrażenie. Nie mamy poczucia, że jest to tani materiał. Może nie jest on wyjątkowo wysokiej klasy, ale jest porządny. Takie jest moje wrażenie, taka jest moja ocena.
Musimy jednakże pamiętać, że po włożeniu kolumny centralnej z powrotem na swoje miejsce, czy generalnie po zmianie położenia, warto jest wkręcić ten haczyk z powrotem na swoje miejsce, chociażby po to, żeby nam się nie zgubił. I muszę Wam powiedzieć, że to jest chyba jedyna taka może ewentualna niedogodność, którą zauważyłem w związku z obsługą tego statywu. Trzeba po prostu uważać, żeby nam się ten element nie zgubił, bo byłaby szkoda. Lepiej mieć haczyk, niż go nie mieć. Podsumowując, testuję ten statyw od, już od kilku tygodni i muszę Wam powiedzieć, że w mojej opinii jest to naprawdę dobry i porządny sprzęt. Jest wykonany z dobrych i porządnych materiałów, sprawia dobre, dobre wrażenie, jest też przyjemny dla oka, przynajmniej w mojej opinii. Natomiast ze względu na nieprawdopodobną uniwersalność i bardzo szeroką gamę konfiguracji, co mogłem Wam pokazać, możliwych konfiguracji, co mogłem Wam pokazać przed chwilą, uważam, że sprawdzi się właściwie w każdym gatunku fotografii. A więc jeżeli potrzebujecie porządnego statywu już z półki Pro, uniwersalnego, który można ze sobą wziąć na wycieczkę, który za dużo nie waży, który jest nieduży po złożeniu i który naprawdę zrobicie wszystko, co potrzeba i nie chcecie za niego za dużo zapłacić, do czego zaraz dojdziemy, to serdecznie, serdecznie Wam ten statyw polecam. Kosztuje on zaledwie pięćset pięćdziesiąt złotych. Taka uniwersalność i taka jakość za te pieniądze, w mojej opinii nic, tylko brać. Dziękuję Wam bardzo za dzisiaj. Powolutku już będę y, zmieniał lokalizację. Uwierzcie mi, jest tutaj przenikliwy chłód i być może trochę to po mnie widać. Jeżeli lubicie mój kanał, zasubskrybujcie. Jeżeli chcecie go bardziej docenić, skorzystajcie z możliwości zostania patronem albo z możliwości wsparcia kanału poprzez kawę. No i oglądajcie moje filmy. Zapraszam Was na kolejne odcinki. Dziękuję serdecznie. Do zobaczenia. Cześć.